Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie lwy w horoskopie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No i po prostu aż muszę powiedzieć, uła, uła, będzie, moi drodzy, ogniście w waszym znaku, bo mam kosmogram wasz otworzony na datę pierwszego stycznia i w waszym znaku, czyli w lwie, jest Mars. Więc dlatego powiem uła, zapowiada się ogniście. To nie będzie dla Was rok, gdzie, nie wiem, nic nie robicie, siedzicie sobie spokojnie i tak wszystko życie między palcami przepływa. O nie, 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 nie. Po pierwsze, duża dawka energii. Skąd ta energia się weźmie? No pewnie będzie w Was wykrzesana. Będziecie aż tryskać tym, tym nadmiarem, powiedziałabym, no i w którymś momencie to będzie musiało mieć ujście, tak? Więc no po pierwsze, lew może nagle zacząć e, uprawiać sport. I to taki ho, ho, to nie będzie Nordic Walking, tylko mogą być nawet jakieś e, sporty ekstremalne, tak? Jakieś wyzwania stawiane sobie. Przede wszystkim rok, który zapowiada się bardzo walecznie. I tu powiedziałabym, że ta, ta, ta walka, ale ja nie chcę, żeby słowo walka było zrozumiane w sposób negatywny. Wręcz przeciwnie, lew będzie sobie umiał pozyskiwać do współpracy kogoś, z kim może stworzyć, tak, jakąś jedność w celu osiągnięcia swojego celu, w celu osiągnięcia celu, prawda? Ale wywalczenia tego, co się lwu słusznie należy. Tak? Czyli nie będziecie takimi ciepłymi kluchami, które każdy, nie wiem, popchnie, postawi w kącie i lew będzie grzecznie stał. O nie. O, o ile może dwa tysiące dwudziesty czwarty, no może był taki spokojniejszy, to nie tym razem z lwem. W tym roku nikt lwu nie podskoczy. Mars ma właśnie to do siebie, czyli na, mamy dwie energie ognia nałożone, tak, na siebie, że lew będzie zainteresowany współzawodnictwem oraz wywalczeniem tego, co mu się słusznie należy, dla samej przyjemności pokazania tego, że lew nie jest kociaczkiem i szarą myszką, tylko lwem jest, lew jest lwem. I tak jak powiedziałam, nikt lwu nie podskoczy. I jeszcze co? I ten na dokładkę Mars, on będzie w opozycji do Plutona, więc już mamy bardzo wojowniczo.
Um, I przychodzi mi, słuchajcie, <clears throat> na myśl jeszcze jedna rzecz, teraz mi to przyszło do głowy. Jeżeli ktoś z Was, no pewnie nie wszystkie lwy, tak, ale mają do czynienia, to co powiem, to z energią jądrową, <laughs> no może ktoś ma, to, to z jakichś względów, czy, to, czy ta dziedzina, czy, czy to słowo energia, czy, czy nawet jądrowa, no to źródła energii. Może ktoś pracuje w, w jakimś, nie wiem, w jakiejś firmie, która pozyskuje energię z właśnie z źródeł jądrowych albo z jakichś takich dziwnych źródeł innych, to to będzie dla Was taki temat priorytetowy, nie? I, i na tym polu będziecie się mogli, mogły wykazać. No ale to mówię, horoskop ogólny, ale jeżeli ta informacja dotyczy trzech osób słuchających, a które mają te, tego typu dylematy, to jak najbardziej zapraszam do zrealizowania siebie właśnie w tym kierunku. Bardzo, bardzo, ponieważ Mars przebywa w znaku Lwa, a akurat w okolicy descendent, descendent również przypada na ten moment robienia horoskopu właśnie w Baranie, więc bardzo ogniście będzie, jeżeli chodzi o związki. I to jest tak, no jeśli ktoś jest w związku, walka, generalnie w tych związkach będzie walka o pozycję, o, no nie bójmy się użyć słowa o dominację. Lew nie będzie potulnym partnerem ani partnerką. Nie da się lwa wsadzić do kąta, zakrzyczeć, zaszufladkować. Wreszcie pokażecie no, swoje lwie pazurki, krótko mówiąc, tak? Tej drugiej osobie. No, dla jednych to wyjdzie na plus, dla drugich może niekoniecznie, ale może takie oczyszczenie atmosfery doprowadzi do uzdrowienia lwa. Niewykluczone, że któryś lew ma jakąś rozgrywkę z obecnym partnerem, z byłym partnerem, to ten właśnie moment będzie taki, ten, ten rok cały, no bo to, to, to na przestrzeni całego roku, tak? Gdzie te, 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 te rozgrywki będą się toczyć, będzie dla lwa mocno uzdrawiający, taki przywracający wiarę we własne siły, we własne możliwości. Chociaż wiadomo, że to nie jest wszystko takie łatwe, proste i przyjemne, prawda?
No ale akurat lew w tym przyszłym roku będzie w takim bardzo wojowniczym nastawieniu. No cóż ja na to poradzę. No i akurat no, przede wszystkim będzie się to tyczyć właśnie spraw związanych z partnerstwem. Natomiast, natomiast co jeszcze? Wejdziecie we współpracę jakąś, we współpracę. I teraz mówię o finansach. Na podstawie tego kosmogramu wydaje mi się, że będzie to pozyskiwanie dochodów z innych źró-, z innych źródeł lub ustabilizowanie swoich dochodów, a wszystko to właśnie dzięki temu, że lew walczy. Ale to już siedem minut mówię, to już za długo. Dobra, patrzmy teraz, co na to wszystko karty Lenormand i karty Tarota. Dobrze, postaram się zrobić, przyspieszyć troszeczkę, żeby Was nie zanudzić. Lenormand, taka aura roku. Karta pierścionka, tak? Czyli mówimy tutaj o związkach. Nawiązanie nowych relacji, nowych związków, podpisywanie umów, podpisywanie wiążących umów, w ogóle podpisywanie dokumentów, gdzie należy skupić się bardzo na szczegółach. I jeżeli to zrobicie, czyli przeczytacie każde jedno słowo, nie wiem, jakieś kruczki, takie wpisy, podpisy gdzieś tam ma- małym drukiem, to musicie to zobaczyć. Nie możecie niczego zrobić na szybko, pochopnie, na kolanie przysłowiowym. Jeśli macie do podpisania jakieś właśnie kontrakty, umowy, róbcie to powoli, ale tak bardzo skrupulatnie. Tu trzeba zwracać uwagę na szczegóły, żeby w tej swojej całej energii, ferworze walki nie stracić takiej małej, drobnej rzeczy z pola widzenia, a okaże się, że to jest właśnie klucz, jakiś malutki haczyczek. Być może jeśli to wychwycicie, to zadziała to na waszą korzyść, tak? No i co? Rok pełen wiadomości, dokumentów, czytania, sprawdzania, pisania, es em esów, maili. No będzie tego więcej aniżeli przeciętnie, bo wiadomo, że każdy normalnie w tych czasach pisze es em esy, ale tego będzie więcej niż przeciętnie, tak? Dobra, patrzymy teraz. Tarot, zatem wyzwaniem dla lwa na dwa tysiące dwudziesty piąty będzie dziewiątka mieczy.
Ascendent, szóstka mieczy, descendent. No zobaczcie, piątka była w co, co mówiłam, że baran i ta walka w związkach. I to jest właśnie sektor numer siedem. Wasz dom, król denarów. Do czego tutaj dążycie? Dziewiątka buław. Dwa, trzy, pięć, sześć, <clears throat> siedem, osiem, jedenaście, dwanaście. Słuchajcie, czas zakończyć sprawy wlokące się e, nie wiadomo ile i generalnie od tego odpocząć. To musi odejść do przeszłości. E, do przeszłości musi, muszą właśnie odejść takie zawieszone sprawy, które wlokły się, ciągły, ciągnęły i, i nie było widać końca ani zakończenia. E, to z tym się lew w końcu mm, rozprawi, tak? E, dla Was będzie to rok takiego wypłynięcia w końcu na spokojniejsze wody, ustabilizowania, ustabilizowania Waszej sytuacji, szczególnie domowej, zakończenie wielu spraw domowych, może ktoś ma jakieś, no nie wiem, sprawy sądowe domowe na przykład, albo sprawy związane z zakupem, czy z, ze sprawami spadkowymi również tutaj mo- może być. Jakieś, jeśli będziecie wymaga, wy, wymagane będą, nie wiem, jakieś dokumenty, ekspertyzy, czy, czy tego typu rzeczy, ważne jakby pozwolenia też, ale bardziej opinie, ktoś jakąś opinię i to będzie dla Was ważne, to to w końcu popchnie wszystkie sprawy do przodu i, i dla Was to będzie właśnie taki element mm, na, na, na plus. Wyzwaniem dla Was y, jest hasło przestań się zadręczać. Przestań się zadręczać, dzielić włos na czworo, przestań źle oceniać siebie. Y, Mówić sobie, że jesteś do niczego, y, traumatyzować się jeszcze bardziej tego typu sformułowaniami, tylko, no właśnie, Zacznij doprowadzać do końca sprawy wlokące się, te, które bardzo Cię drażniły, gryzły i, i, i zakłócały, zaśmiecały Twój umysł, powodując właśnie te, te, te wszystkie nerwy, stresy, depresje. Z tego trzeba wyjść. I ja nie twierdzę, że w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie już totalne tego zamknięcie, bo gdyby tu była dziesiątka buław, byłoby super. Mamy dziewiątkę, ale tu mamy jeszcze kroczek, tak, do zrzucenia z ramion tego wszystkiego, co Was y, obciąża. No jeżeli ten spokój ma wynikać y, z konkretnego przedstawienia swoich argumentów i walki o to, co Wam się słusznie należy, i walki o Wasze zdanie, jak najbardziej to róbcie. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o sprawy związane z Waszymi finansami, no ja nie mogę się czepić cesarza. Nie mogę. O, cesarz otoczony kartą słońca, szóstką buław. Sprawy finansowe, e, źródeł dochodów jak najbardziej na tak, prawda? Te, to, co było zawieszone, się odwiesza i e, ruszacie w tej kwestii bardzo mocno naprzód, przede wszystkim decydując, w końcu decydując, jesteście, jeżeli ktoś ma ochotę założyć firmę i być cesarzem, czyli prowadzić swoją działalność gospodarczą, jak najbardziej tak. Decydować o sobie, o tym, co robicie, poprzez prowadzenie działalności gospodarczej. Właśnie, jeśli chodzi o te sprawy firmowe, to tutaj będziecie bardzo mocno pracować nad kwestiami mm, związanymi z awansem. I podpowiem tyle, że jeszcze naprawdę malutki kroczek dzieli Was od tego, żeby ten awans dostać, zatem musicie tutaj powalczyć. O to zresztą mówiłam o tym na początku. Bardzo fajne kontakty międzyludzkie. Dla spraw handlowych, jeśli handlujecie, dużo ofert kupna, sprzedaży, dużo dobrych, intratnych propozycji finansowych i to takich, powiedziałabym, godnych, bo mamy w ósmym sektorze, sektor związki łoża i pieniędzy, mamy arcykapłana. Zatem te, te wszystkie rzeczy związane z finansami to nie będzie fiu bździu, tylko to będzie konkretna gotówka, konkretny kontrakt i tyle. No, sektor czwarty, wasz dom, tak? No tu w waszym domu może się pojawić, jeśli jesteście lwem lub lwicą wolną, partner. I to konkretny człowiek. Król denarów to nie jest byle tam pomiot, tak? To jest fajna babka, fajny facet, konkretny, stabilny.
Więc tego Wam serdecznie, moi drodzy, życzę. Karta Słońca, dziewiątka denarów. To może być ktoś, albo do kogo Wy się wyprowadzicie, albo ktoś, do, kto się może nawet do Was wprowadzić, tak? Może z tymi wprowadzkami to nie tak szybko, ale wiecie, no dobra. No co, król denarów w czwartym sektorze i w Waszym domu może mówić, że Wy decydujecie o sprawach Waszego domu. Wy, tylko i wyłącznie Wy. Albo się ktoś z tym zgadza, ale jak się nie zgadza, to jego problem, a nie Wasz. Garniecie do domu. Macie stabilny dom, dostatni. O to właśnie przecież w tym wszystkim chodzi. O to, żeby Wasze działania były takie, żeby wywalczyć sobie właśnie taką stabilizację. No i dziewiątka denarów to jest Wasz sektor, lwi sektor piątodomowy, czyli jak, jak się przejawia Wasza ekspresja. No w dziewiątce denarów dążycie do czegoś dużego, luksusowego, bogatego. To będzie nowa droga jakaś dla Was. Także warto byłoby tutaj wykorzystać całe swoje doświadczenie, tak? Jeśli tworzycie relację nową, nowy związek, to, to warto by właśnie przemyśleć w ten sposób, żeby nie popełnić jakichś starych błędów. Jeśli chodzi o pracę, rycerz denarów, to jest taka kontynuacja konkretna, powolna, bez pośpiechu, bez wygłupów. Tu sprawy edukacyjne również mo- mogą być ważne w Waszej pracy. W końcu Wasz poziom intelektualny, drogie lwy, zostanie doceniony. On będzie potrzebny. Widzę Was tutaj w roli takiego eksperta. Ktoś do Was będzie przychodzić, pytać, ale jak to zrobić? Ile proszę, bla, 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 tak to i tak to. Czyli będziecie uważani właśnie za taką osobę stabilną, konkretną. I mówię, tu trzeba będzie się... Mm, albo będziecie w ogóle w swojej pracy jakieś decyzje wydawać, ewentualnie właśnie chodzi o, o to, żebyście po, pod względem edukacyjnym, tak, nie wiem, coś tam może sobie jeszcze zrobili i to będzie takie świadectwo, taka, taka potwierdzenie waszych kompetencji. No i mamy tutaj ten sektor siódmy z piątką buław, no to jest właśnie to partnerstwo, to jest ta walka, tak, walka, ale jest o co walczyć, bo możecie walczyć o stabilne partnerstwo. Człowiek może być troszeczkę od Was starszy, ale bardzo stabilnie doświadczony i bardzo dobrze wykształcony. Także no tu jak najbardziej warto powalczyć o taką osobę. W związki łoża i pieniędzy, no to już właśnie mówiłam, arcykapłan, no to nie, to, to, to nie jest byle kto.
Jeśli chodzi o wszelakiego typu sprawy finansowe, to tutaj pokazują się takie, tego typu sprawa, że jeżeli będziecie mm, cokolwiek, nie wiem, na przykład ktoś chce brać kredyt, nie, to niech skorzysta z e, banku, a nie jakichś takich e, typu Kruk na przykład instytucji, nie? Jeśli chodzi o dziewiąty sektor, mamy tu kartę głupca. Nowe możliwości i kontakty zagraniczne. Dla niektórych lwów może być nawet przeprowadzka za granicę, ale może to być właśnie tylko i wyłącznie jakby nowe kontakty. Wasza nowa droga, nowe zainteresowania, nowa współpraca, ale właśnie związane z tym, co poza granicami Polski. No oczywiście to nie dla wszystkich, więc może skróćmy sobie, że poza granicami Polski, poza granicami miejsca, w którym jesteście. Także tu tak jakby zupełnie coś nowego dotarło do lwów, nowa wizja, nowe pomysły, może nawet coś nowego, w co wierzycie, nie? Tutaj się bardzo ładnie rysuje, ale również nowe możliwości realizowania samego siebie, czy samej siebie. No w tych sprawach takich, do czego dążycie, to, to, to właściwie dążycie dwa tysiące dwudziesty piąty, dążycie do czegoś, żeby zamknąć definitywnie coś, co Wam, e, Was kuło i, i kamykiem w bucie siedziało przez ostatnie, no powiedziałabym, osiem lat, tak? Na przykład. E, Jeśli chodzi o ludzi, towarzystwo, paź kielichów, sympatyczni, mili. Może z tego towarzystwa nawet wykroić się tutaj jakaś propozycja uczuciowa dla Was. Macie szansę poznania kogoś miłego do związku, jeśli jesteście samotni. A jeżeli nie, no to takie towarzystwo, bym powiedziała, e, młodszych od Was osób z jakichś względów, ale e, czy to są Wasze dzieci? No, mogą też być Wasze dzieci, ale bardziej to, to